Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jesteśmy na konferencji prasowej Fame M M A jedenaście i ze mną Wiewiór. Cześć, witam cię serdecznie.
Hejka.
E, Wiewiór, dawno się nie widzieliśmy. Bardzo dawno.
E, chyba na ostatniej gali się widzieliśmy.
No to dawno było, dawno temu.
No dawno, dawno, no wakacje były, no.
Mhm. E, powiedz mi, Wiewiór, e, co przez ten czas się u ciebie wydarzyło ciekawie? Bo...
Najpiękniejsza dziennikarka i najpiękniejszy zawodnik.
<laughs> Dokładnie tak, tak.
O, widzisz? To no już, już wiem, co się...
<laughs>
<laughs> Już wiem, co się dzieje. E, powiedz mi, co u ciebie się działo przez ten czas.
No co, w sumie nie za dużo, trochę tam trenowałem, e, przygotowałem się do walki, no, troszkę też imprezowałem, no tyle, no nic w sumie ciekawego, to jest standard, imprezy, treningi, imprezy, treningi.
Mhm. Mhm. Imprezy, treningi, imprezy, treningi, a zawodowo?
Co zawodowo?
Co? Co się działo?
Zawodowe imprezy?
Zawodowe imprezy.
<laughs> No tak, no, no, no co się działo? Nic się nie działo, no, no.
Nic się działo.
Imprezy, treningi, a potem więcej treningów, mniej imprez, no.
Mhm. E, a gdzie trenujesz?
Bonsai M M A. Bardzo dobry klub we Wrocławiu.
We Wrocławiu.
Tak, tak.
I u kogo trenujesz?
E, u Dubiełowicza.
Mhm.
To jest bardzo dobry trener we Wrocławiu.
A sparujesz z?
E, z dobrymi zawodnikami sparuję.
Mhm.
E, co, mam wymienić nazwiska?
Jak chcesz.
Czy nie wiem, czy chcę, bo jest ich, e, sparuję ogólnie z dobrymi zawodnikami.
Bardzo, bardzo proszę. Może sporo.
E, z ten, no, z, którzy walczą też na, na, na różnych galach, tak. Mamy bardzo mocną ekipę, tak, e, więc na pewno e, mam z kim sparować, na pewno z o wiele mocniejszymi zawodnikami niż Polak.
Mhm. E, jednak mocniejszymi.
No, na pewno, no.
Mhm. E, powiedz mi, bo ostatnio robiliśmy, nagrywaliśmy bardzo fajny filmik. E, myślę, że jeszcze coś trzeba by było nagrać fajnego. Pamiętasz?
Jaki?
E, co miałeś challenge'a?
A, tak, no, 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 no.
Nie? Bardzo fajny był. Później takie...
Cieszę się, że ci się podobało.
Tak, a powiedz mi, podoba ci się moja nowa kostka?
Tak, podoba mi się, ale myślę, że jednak ten mikrofon powinien być ciut większy.
Większy. E, był większy, ale nam się...
Widać, że rozmiar dla ciebie nie ma znaczenia.
Nie. <laughs> E, a powiedz mi, no, jeżeli chodzi e, o treningi, to na, na co najwię- największy nacisk kładziesz?
Kurczę, w sumie wszystko trenuję w podobnej e, ilości czasu. Nie, nie, nie naciskam na coś bardziej, na coś mniej. W sensie z płaszczyzn.
Piotr, powiedz mi, e, w tym momencie jest jakiś konflikt z kimś?
E, no, znaczy z Polakiem, kurczę, dzisiaj mamy konflikt. Trochę mamy konflikt. Tak jest, jest też tak, e, trochę szanujemy się jako zawodnicy, ale trochę konflikt mamy na pewno i myślę, że przed walką będzie się działo.
Mhm.
Tak na pewno mam też konflikt z Kasjuszem, ale to, to już do dłuższego czasu i wiele osób ma konflikt z Kasjuszem.
A jak myślisz, dlaczego?
E, no bo Kasjusz jest taką osobą k- bardzo konfliktową, nie? E, jakby to z natury Kasjusza wynika, że ludzie mają z nim konflikt. Coś się mu złego powie, to od razu e, jest z nim konflikt.
Wybuchowy jest.
No, bardziej nie potrafi przyjąć krytyki.
Okej, rozumiem. E, czyli walka z Polakiem.
Tak, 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 tak.
Tak?
Walka z Polakiem jest teraz, tak.
Mm, E, I myślisz, że ten konflikt jakoś się rozejdzie?
Mm, Zobaczymy, no w sumie nie wiem, nie mam pojęcia. Zobaczymy, jak to będzie, nie?
A o co poszło?
O co poszło? Znaczy ostatnio on się spiął bardzo o to, że e, nazwałem, znaczy, że powiedziałem, że on się obsrał ze mną walki, on się o to bardzo mocno spiął, ale kurczę, niby wcześniej mieliśmy w porządku w miarę kontakty, ale też on mnie tam gdzieś tam nazwał, że, że ja mam żółte papiery e, i gdzieś tam wcześniej też coś tam było, więc, więc niby, niby było okej, ale nie do końca.
Jednak. No mam nadzieję, że sobie wyjaśnicie w oktagonie. E, a powiedz mi, co sądzisz o twoim przeciwniku?
No co sądzę? Myślę, że, że zrobił duży progres i jest, jest groźny e, w każdej płaszczyźnie, ale na mnie to zdecydowanie za mało.
Za mało.
Mhm.
E, m, dajesz sobie pie- e, w której rundzie zwycięstwo?
Kurczę, nie, nie będę mówić w której rundzie, bo, bo to takie gadanie, potem może wyjść inaczej. Mogę dominować całą walkę i na przykład wygrać na punkty. No to, to, to jest różnie, nie? Więc nie będę. Jak na razie wszystkie walki mam na punkty, tak? Na przykład e, jeśli wygrywam na punkty, jestem z góry, to zazwyczaj nie idę do poddania, bo po prostu mi się to nie opłaca, bo ryzykuję utratę pozycji, a i tak wygrywam na punkty, więc logicznie bardziej mi się opłaca utrzymywać walkę na górze na punkty.
Mhm. E, game plan przygotowany jest.
Mm, Nie, jeszcze nie.
<clears throat> Jeszcze nie.
Nie.
Ale będzie robiony?
No chyba tak, myślę, że tak, no.
E, Pod e, przeciwnika, czy po prostu e, będziesz, e, trenujesz, po- żeby zrobić ostre treningi, dobre treningi?
Znaczy, myślę, że bardziej trenuję przekrojowo, żeby zrobić ostre treningi, ale co, myślę, że biorę pod uwagę, co on potrafi, tak?
Mhm. Czyli jednak e, gdzieś tam nie, to nie zdradzajmy może szczegółów, e, prawda? I po walce cię zapytam, czy jak było z tym gameplanem, czy jednak był zrealizowany, czy, czy nie. Em, Ja życzę ci powodzenia, mam nadzieję, że, że będzie wszystko w porządku i no i przede wszystkim, żebyśmy nagrali też fajny filmik. E, ponownie, bo mi się bardzo podobał tamten. Zaskoczyłeś mnie bardzo pozytywnie.
Dobrze, dobrze. Nagramy coś, coś podobnego niedługo.
<laughs> Tak, nagramy. Mam nadzieję, że po wygranej, chociaż powiem ci, że Polaka e, również bardzo lubię.
O, bo ten Polak mówi, że chce cię trenować, nie? A ja też miałem cię trenować. To ja mam propozycję. Niech zwycięzca będzie cię trenować.
Wiesz co, to jest myśl. Super, to jest świetny pomysł, dobra. E, no to zrobimy tak. Kto wygrywa? Trenuje mnie.
Myślę, że jest się o co bić. <laughs>
<laughs> Dziękuję ci serdecznie za rozmowę. No, już teraz naprawdę to ja już nie mam wyjścia. Zaczynam treningi i coś może kiedyś gdzieś. <laughs> Dziękuję ci serdecznie.
Dzięki.
Dzięki. Dziękujemy.